Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kamil Jóźwiak. Dzisiaj, jako że niedługo event się kończy, yy, postanowiłem, że jako że jestem margonemowym świrem, nie zrobimy jednego losa najlepszego, tylko zrobimy dwa najlepsze losy, yy, bo na biednego nie trafiło. Jak widzicie, no, w końcu kurwa jak flexuję się na dwie legi weku, no to kurwa dwa, na dwa losy też mnie stać. W końcu gram w Derby County i zarabiam w funtach. Także bez zbędnego pierdolenia wrzucamy pierwszego na ruszt. No i tak. Bardzo dobry los. Otworzymy sobie teraz drugi. No świetny, kurwa. Mi tam się bardzo podobały te losy. Zajebiście. Zwój zbiega. Będę spierdalał przed Rooneyem, kurwa, na treningach. Zwój zbiega, kurwa, jak będzie mnie gonił. Dobra. Dzięki. Nara.